Ja cię szpierdzielę, kochani, co za poniedziałek. Witamy Was serdecznie w kolejnym dziwnym bardzo filmie na naszym kanale. Pierwsza bardzo ważna, parafialne ogłoszenie, pierwsza ważna rzecz, która jest do powiedzenia, to to, że na moim profilu na Instagramie, na Instagramie PAT ARROW również, pojawił się konkurs, w którym możecie wygrać nasze perfumy, nasze zapachy. Bardzo dużo osób prosiło o to, żeby taki konkurs się pojawił. No i dla Was wszystko robimy tak, żebyście byli zadowoleni, żeby takie były dni, jakie są dzisiaj.
Ja tylko się zastanawiam, czy jestem dzisiaj potrzebny, bo jesteś taki naładowany tą całą energią, że nawet... Dzień dobry, witam się z wami wszystkimi serdecznie. Tak jak wspomniał Patrycjuszek, na naszym Instagramie firmowym oraz Patryka pojawił się konkurs. Do zgarnięcia są 3 zestawy naszych perfum. Wystarczy zapoznać się z informacjami odnośnie tego, co trzeba zrobić, aby takie perfumy zgarnąć. Także zachęcamy Was do skorzystania, bo konkurs trwa do środy, do końca dnia, więc nie zostało za dużo czasu.
Dokładnie.
Taki szybki strzał, szybka strzała, tak jak Patryk.
Tak, bardzo nam zależało, żeby osoby, które z różnych przyczyn nie mogą sobie pozwolić na te perfumy, mogły je w swoich domach mieć, żebyście mogli się nimi pryskać.
<laughs>
No i my zawsze staramy się zrobić tak, abyście byli jak najbardziej zadowoleni, bo my...
Tak, no i przede wszystkim my tutaj po prostu się murzymy kreatywnością, żeby nagrywać filmiki. No i teraz dajemy Wam pole do popisu. Bądźcie kreatywni w komentarzach, oznaczajcie znajomych, przyjaciół, którzy najbardziej Wam się właśnie kojarzą z zapachami, niekoniecznie z perfumami, ale po prostu z zapachami.
Tak, ale te wszystkie informacje dotyczące konkursu zapraszamy na Instagram. Jeżeli ktoś nie ma Instagrama, no to najwyższy czas założyć. Wystarczy, że zaobserwujecie tylko nasze profile i nie musicie nikogo innego oglądać, żebyście mieli nas więcej.
Tak, dokładnie.
Po prostu będzie ten Instagram do tego służył, także proszę mi tutaj nie wypisywać, że nie mam Instagrama, nie chcę mieć. Rozumiem, szanuję i bardzo to doceniam, ale dla nas wypadałoby go założyć. Kolejna bardzo ważna rzecz, dostaliśmy dzisiaj bardzo ważną informację, która po prostu sprawiła ten stan ekscytacji i euforii u mnie. Prostuj mnie, wcinaj mi się w zdanie, bo zaraz naprawdę ludzie będą mieli mnie za nienormalnego, ale ja się dzisiaj tak czuję.
I to jest właśnie jeden z powodów, dla których Patryk nienawidzi weekendów, bo w weekendy zazwyczaj się nie dzieje, a Patryk lubi otrzymywać dobre informacje, więc jak zakładaliśmy sobie, że z naszą działką, z naszą budową rozłożymy sobie pewne rzeczy w czasie, słuchajcie, zaczęło się dziać tak wszystko szybko, już mamy zgodę tak naprawdę na wycinkę drzew, więc możemy zacząć szykować już działkę pod budowę. Spodziewaliśmy się raczej tego gdzieś pod koniec sierpnia, że może gdzieś...
Na początku września nawet Nie szukaliśmy żadnej firmy, nie szukaliśmy żadnych ekip, które się takimi rzeczami zajmują. Mi się to po prostu nie mieści w głowie. Ja naprawdę nie powinienem w takim stanie nagrywać, ale chciałbym, żebyście zobaczyli tą moją ześwirowaną wersję, bo ja jestem tak szczęśliwy, nie wiem w ogóle, patrzę tu, powinienem patrzeć tutaj. Mnie tak energicznie to szczęście przytłacza, że ja nie jestem w stanie logicznie myśleć. Nie wiem w ogóle, po co teraz tutaj nagrywamy i dlaczego zaczęliśmy tutaj z wami rozmawiać, ale oprócz tego, że dowiedzieliśmy się o tym, że już możemy te drzewa wycinać, że możemy szykować naszą działkę do budowy, musimy zrezygnować z naszego wyjazdu po Europie. Nasz Eurotrip zostaje odwołany w trybie pilnym, w trybie natychmiastowym, w trybie w dniu dzisiejszym. Nie jedziemy, zostajemy, bierzemy się za robotę, trzeba zakasać rękawy. No pomóż mi nagrywać ten film, bo ja zaraz zwariuję.
No ja ci daję po prostu dzisiaj pole do popisu. Zazwyczaj mówisz, że ja ci nie daję dojść do słowa, bo tutaj uskuteczniam po prostu monolog albo cię po prostu jakoś cały czas poprawiam, a tutaj macie okazję zapoznać się teraz z Patrycjuszkiem w pełnej jego okazałości, pełen euforii, nie potrafi sklecić jednego zdania.
Ja się tak cieszę, jestem tak zadowolony i jestem tak szczęśliwy, ponieważ totalnie inaczej wyobrażaliśmy sobie najbliższe miesiące, a tutaj trzeba szukać wszystkiego na gwałt, mimo że nam się w ogóle nie spieszy, no ale jak już możemy, no to trzeba. Szukamy ekip, szukamy firm, szukamy materiałów, szukamy, molestujemy nasze dziewczyny, architektki, które tutaj teraz nas oglądają.
Ten syntezator mowy, ty się z mamy śmiejesz?
Dziewczyny, my potrzebujemy projektów naszych wnętrz, naszego domu na już, więc teraz nie ma opierdzielania się, nie ma odwlekania naszego spotkania, zaraz do nich zadzwonimy, bo mieliśmy to zrobić wszystko na spokojnie, ale po prostu teraz nie ma już na spokojnie nic. Ja pewnie za 2 dni ochłonę i będzie lepiej, więc będzie można ze mną się porozumieć, porozmawiać i załagodzić pewne sytuacje, ale w dniu dzisiejszym nie ma ze mną dyskusji, nie ma w ogóle żadnego odciągania i odwlekania, nic w czasie. Co nagle to po diable wiadomo, więc trzeba się uspokoić, ale nie dzisiaj, więc no nie wiem, co mogę teraz jeszcze wam powiedzieć. Przejmuję pałeczkę Przemysław.
A wracając do tematu odwołania naszego Eurotripu, to faktycznie podjęliśmy decyzję, że jest za gorąco, żeby się wybierać w taką dużą podróż, że jest dużo rzeczy, które mamy do ogarnięcia tutaj na miejscu. Było to nie do końca związane z naszą działką, ale te informacje z dnia dzisiejszego tak jakby jeszcze nas potwierdziły w tym przekonaniu, że to jest dobra decyzja, żeby zostać tutaj na miejscu, bo mamy za dużo rzeczy do poogarniania.
Nie, w ogóle nie jedziemy nigdzie.
Dzieje się bardzo dużo, bardzo takich fajnych rzeczy, więc jak widzicie, jesteśmy naładowani pozytywną energią. Patryk jak się cieszy, to właśnie wygląda w ten sposób.
Nie, bo ja się już tutaj zawiesiłem i myślę o tym, gdzie trzeba zadzwonić, co trzeba jak najszybciej klepnąć, żeby to wszystko poszło. Niestety dwa hotele, w których mieliśmy rezerwację na ten Eurotrip, nie poszły nam na rękę i niestety stracimy pieniądze, które wpłaciliśmy, bo tam było
Znaczy, możemy to przebukować na przyszły rok, więc możliwe, że po prostu wrócimy do tematu w przyszłym roku. Jak coś, to raczej tak właśnie późną wiosną, żeby nie było takich upałów, żeby nie było tak gorąco, żeby się też nie umordować w tej podróży, ale to będziemy na ten temat myśleć tak naprawdę na początku przyszłego roku, bo tak się z hotelami dogadaliśmy. No jedyny problem to zostają jeszcze nasze loty.
loty znowu, które przekładamy już czwarty raz. Nie wiem, czy pamiętacie.
Może tym razem w końcu na Mykonos. Są to loty za nieodbytą podróż na Mykonos. To było 2 lata temu ponad, tak?
I przekładamy to cały czas. No już po prostu nie wiem, gdzie my mieliśmy na te loty polecieć, ale cały czas jest to przekładane. Cały czas nie możemy tych lotów wykorzystać, bo jak już gdzieś lecimy, to okazuje się, że tam tych biletów nie można przenieść. Cały czas jest coś, więc mam nadzieję, że tych biletów rzeczywiście nie stracimy. Mamy pewien pomysł, gdzie możemy je wykorzystać i miejmy nadzieję, że dzisiaj musimy też to zrobić, ponieważ zostało bardzo mało czasu. No i one w końcu nam przepadną, a no nie możemy sobie na to pozwolić. No i wiecie, tracić pieniądze, tracić bilety lotnicze przez to, że człowiek nie przełożył biletów na coś innego, no to w ogóle nie wchodzi w grę.
Ale to jest właśnie ważna też wskazówka, że jak kupujecie bilety, to starajcie się zawsze kupować te w miarę elastyczne taryfy, tak aby to przebukowanie było możliwe. Co prawda my musieliśmy tam dopłacić jakieś takie groszowe rzeczy za zmianę destynacji, bo z tych biletów na Mykonos było już Barcelona, teraz jest Nicea, więc teraz musimy znaleźć jeszcze inny kierunek.
I też będziemy pewnie musieli coś dopłacić.
Tak, bo to wtedy płacisz jakąś taką niedużą opłatę za samą zmianę, przepisanie biletu, no i jeżeli są różne taryfy, jeżeli chodzi o destynację, to też wtedy trzeba dopłacić.
Nie wiem, ja na ten moment w ogóle nie mam w głowie wyjazdów, podróży, mógłbym się zaszyć tutaj, byle po prostu wszystko szło tak nam z górki, jak idzie teraz. Ogromna wdzięczność do wszystkich tam na górze, którzy nas wspierają i którzy no, układają to nasze życie tak, że po prostu teraz jest ten nasz czas. Ja naprawdę nie mogę w to wszystko uwierzyć. Jestem tak wdzięczny i tak szczęśliwy, że to wszystko idzie tak z pompą i z takim przytupem i tak szybko. Każdy mówi, że ach, zawsze jest pod górkę, że z tymi budowami, z tymi działkami, z tymi pozwoleniami. My naprawdę to wszystko ogarnęliśmy jakimś cudem bardzo szybko. Także ja nie wiem, co ja wam mogę jeszcze, kochani, powiedzieć. Bardzo się cieszymy, że jesteście tutaj z nami. Bardzo wam dziękujemy za całe wsparcie.
Ja się czuję jak wariat, ale chciałbym, żebyście zobaczyli mnie. Powiedziałem, prawda, przed chwilą, zanim usiedliśmy tutaj do nagrywania, że chciałbym, żebyście zobaczyli mnie w takim amoku, bo ja nie jestem w stanie sklecić żadnego zdania. Także co, to jest taki bardzo króciutki film. Pamiętajcie o tym, żeby wziąć udział w naszym konkursie. Tutaj jeszcze raz zostawiamy Wam nasze Instagramy. Tam dowiecie się wszystkich szczegółów. Kto jeszcze nie kupił naszych perfum, zapraszamy Was również na naszą stronę internetową www.patarrow.pl.
I ja tylko chciałem powiedzieć, że ja się tutaj cały czas tak obwąchuję, bo testujemy dzisiaj
Nowości.
kolejne nowości, więc po prostu tutaj jest taka mogiła.
Mi się kręci jeszcze od tych zapachów w głowie, więc po prostu szaleństwo pełną parą. Zerkam tutaj na naszą wyspę, ponieważ tutaj jest wszystko rozłożone. Ja mam nadzieję, że tego tutaj nie widać. Także dziękujemy Wam za ten szalony film, dziękujemy Wam za ten szalony czas. Dziękuję Ci, Przemysław, że dałeś mi się tutaj nagadać, wypowiedzieć. Mam nadzieję, że takie dziwne filmy się Wam spodobają. My się z Wami żegnamy, żegnamy się z Przemysławem, żegnamy się ze mną. Widzimy się w kolejnych vlogach. Do zobaczenia, kochani. Pa! No, jakoś tak wyobrażałem sobie to troszeczkę inaczej, ale no, może Przemysław jeszcze się z Wami pożegna tutaj na sam koniec.